Za nami pierwsza kolejka Tarnowskiej Ligi Futsalu. W pierwszym meczu Lech Torpeda przegrał z Grupą Azoty PROREM dwa do trzech. Westa Tar-Sped w takim samym rezultacie przegrał z A F T M P E C. Lumaro Elbud zremisowało z Westovią Okna Pawłowski jeden do jednego. Vitasport Rock n'Roll zwyciężył trzy do jednego w starciu z Gryfem Bożęcin. Topicar pokonał trzy do zera Spawmar, a najwięcej bramek padło w meczu Panorama G S M Prestiż Auto Serwis. Panorama wygrała dziewięć do jednego. Relacje z meczu w programie Futsal w Tarnowie można obejrzeć dzisiaj o dwudziestej piętnaście na kanale Amazing Tarnów oraz na stronie imav T V.
Nie ma nic ważniejszego niż bezpieczeństwo Twoje i Twoich bliskich. Zaufaj nam i sprawdź swój samochód na jednej z najnowocześniejszych stacji diagnostycznych w mieście. M P K. Ponad sto lat w biznesie motoryzacyjnym. Doświadczenie, które procentuje.